Czwarta mapa Pole Bitewne Wieczności, 2-1 dla Washed Up. Wikingowie chcieli dokładnie na tej mapie się zmierzyć po przegranej na Volskai. No dobrze, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to im wyjdzie. Na pewno Wala jest tutaj cennym pikiem, na pewno Liming też tutaj się sprawdza. Podejrzewam, że Washed Up wyrzuci dwa te same herosy co poprzednio. No niestety Gia nie dał jakiejś wielkiej różnicy tym Zeratulem. Szkoda. Nie był to build pod one-shota, którego ceni sobie Dnouch z Feel the Hit. Był to klasyczny Zeratul pod rozpłatanie, no i nie siadło. Auriel out. Deathwing out. Klasyka. Nawet teraz Washed Up mogłoby zbanować Anę. Nie zdziwiłoby mnie to, gdyby ta Ana poszła na ban. Chociaż mogą też tą Anę wziąć z pierwszego piku i wyrzucić ETCK, żeby po tą Anę nie wskakiwać. Liming Makę. No szerszy champion pool na pewno ma i Hasłops, i Nick. A to wymusza teraz, żeby petarda jeszcze raz poleciała na ban ze strony Wikingów. Może grać Makę jak najbardziej Auriel. Jeżeli tak, to będzie wspierany przez Malfuriona. Czy Hanzo na first picku pojawi się? Nie. Chromie. Coraz częściej pole bitewne wieczności, coraz częściej Chromie. Można obijać z dystansu, to fakt. Tego nieśmiertelnego. Nie neguje nam to potencjału, żeby zagrać Hanzo, a wymusza poniekąd, żeby rywal miał jak odpowiedzieć na pętlę czasu. Ta odpowiedź to uświęcenie Tyraela najwidoczniej. Skok dostaje Malfuriona. Bergult na Tyraelu. Bananach do dyspozycji cały czas Ana. Dajkłaza Marek Sarka, Masquerade ma Malganisa. No wszystko otwarte. Wszystko otwarte.
Muszę się nasycić.
Po co zmieniać wygrany draft? Nie trzeba. Jedynie jest ta zmiana, że chcieli Chromie na samym starcie. No i też skoro przedziera się i Malganis, i Jana, to te dwie postaci zobaczymy jak na odlewni Volskaja. Tym razem Rexar wyrzucony.
Podwójne uśpienie Ana Mal'Ganis, ale Malfurion jest w stanie z tego uśpienia od 7. poziomu wyciągać cele. Rael Malf. Wala jest dobrym banem. Smugę banują, ok. Czyli z Walą sobie poradzą, ze Smugą nie do końca. Może i słusznie, Make też tą Smugą gra.
Każda śmierć niesie ze sobą karę.
Gia wreszcie na Hanzo.
Honor zaś daje odkupienie.
To jest chyba jego jeden z najlepszych bohaterów. No a Make? Czy dostanie teraz tą Walę, czy może pikną coś dla Max Passiona?
Rzadkość nie pozostawia nikogo bez opieki.
Wow! Double support. Double support, z czym, że Uther będzie na solo linii. <clears throat> Jest Ana, zmniejszenie o 100% heala. Ale ten Uther nie do końca też jest zabrany po to, żeby healować, no bo są długie cooldowny po 12 sekund na healkach Uthera, ale Uther daje dodatkowo pancerz i Uther dokłada 2 stuny od 10 poziomu. Wala odebrana przeciwnikowi Dajkłaza Arthasem. No i Jimmy Raynor od Make. Szybka ta decyzja. Widocznie wiedział już Make, coś chce piknąć, albo Wala, albo Raynora. Tą Walę musieli zabrać od tych dwóch supportów i Tyraela. Zastanawiałem się jeszcze nad Szarogrzywym dla drużyny Wikingów, ale jak widać Dajkłaza z tego też względu wyciąga Arthasa, bo jest to kontra na Szarogrzywego i gdyby się coś złego wydarzyło, miałby się pojawić Grey, to mieli już na niego odpowiedź. A Make na Raynorze. No kurde, tak te drafty, no nie wiem, czy te dwa supporty dadzą radę. Taki wydaje mi się, jest to troszeczkę rzut wszystkiego, co mają na tę mapę. Czwarta mapa Pole Bitewnej Wieczności, 2-0 dla Washed Up.
Bohaterowie, przygotujcie się.
Hasłops zagra Chromie, Nick Nawali, Dajkłaza jako Arthas, Bananach na niej, Masquerade Mal'Ganisem, po przeciwnej stronie Makreynorem, Max Passion Utherem, Bergult wraca na Tyraela, Skok Malfurionem i Gia Hanzo. W razie widać standardowe talenty. Sharon bardzo boi się o swoje życie Dajkłaza.
Bitwa zacznie się za 10 sekund. 5, 4.
Zły talent. Zły talent ma Mal'Ganis.
O, Max Passion już się odpalił. O, Max Passion już usłyszał, że zbanowany talent. Już się tutaj chłop odpalił. O, ja znam Max Passiona troszeczkę, to już jest chłop odpalony. <clears throat> Będzie remake.
3, 2, 1.
Będzie remake. Niestety. Ale mają do tego prawo i jeżeli chcą, to ten remake powinni zrobić. Myślę, że nie było i tak sytuacji na poprzedniej mapie, gdzie Mal'Ganis był jakoś super mocno obity i ten talent zagwarantował mu przeżycie. Chociaż jest on tam jakoś zbugowany i faktycznie w rulesecie napisane, że nie można tego talentu wybierać. Ale co dokładnie z tym talentem jest zbugowane, to nie mam pojęcia.
Pole bitewne wieczności.
Chyba jeszcze raz. Był remake przez zbanowany talent Mal'Ganisa i jeszcze raz polecimy do draftu. Myślę, że ten draft potoczy się bardzo szybko. Więc wszystkie te same bany zobaczymy. Ban Auriel. Jednak nie te same bany. Banują to jak leci. Kompozycje te same.
Ostrze mrozu jest głodne.
Szybko po kolei zawodnicy wybierają tych bohaterów, których widzieliśmy.
Sąd ostateczny jest blisko.
Jestem gotowa.
Jakie instaloki, o mój Boże. Czy przy tym pośpiechu ktoś się nie pomyli i nie weźmie złej albo nie zbanuje złej postaci?
Czekam na sygnał.
Ana, na rozkaz.
Muszę się nasycić.
Okej, no wybierajcie, wybierajcie panowie. Ten podwójny support z Raynorem i Hanzo, przekonamy się, jak wyjdzie. Jest poke, jest sporo obrażeń z autoataków, więc Mal'Ganis pragnąłby zagrać talent pod blok na pierwszym poziomie, no ale ten talent, skoro jest zabroniony przez błędy, no to jest zabroniony.
Bohaterowie, przygotujcie się do bitwy.
Czwarta mapa, Washed Up kontra Wikingowie, Dayquaza na Artasie, Bananach Aną, Nick jest jako Wala, Masquerade Mal'Ganisem i Hasło z Chromie. W przeciwnej stronie Make Raynorem, Bergult Tyraelem, Skok Malfurionem, Max Passion Uther i Gia jako Hanzo. Dobry talent tym razem weźmie Mal'Ganis.
Bitwa zacznie się za 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1.
Rozważa.
Nie możemy zwlekać.
Rozważa, co będzie najlepsze na pierwszym poziomie, czy aurę do autoataków, żeby leczyły. No mając Chromie i Wale, wydaje mi się, że ta aura jest dobrym wyjściem, ale nie. Czas się pożywić. Raz na 6 sekund efekt, że jeżeli zadaje bohaterowi obrażenia, to leczy się Mal'Ganis za określoną wartość. Rozwidlona strzała wybrana przez Gię. Szybko shielduje sojuszników pan Berguld, jak Hasub sypie piachem. Ale Makę sobie wydodżował to obrażenia od Hasłopsa. Autoataki wybrane przez Max Passiona na pierwszym poziomie. No i to jest to, dlaczego wybieramy Uthera tak naprawdę na solo linię. Te autoataki przywracają nam manę, a w momencie ukończenia questa skracają czas odnowienia Młota Sprawiedliwości. Oczywiście te autoataki w lodowej nawałnicy Arthas przeciwnikowi spowalnia. Oj, Nick wyszedł za szybko. Ale Nick już nie zdąży wrócić na bota. To obozowisko będzie prawdopodobnie przejęte, chyba że Masquerade wejdzie.
What? Wraca Nick na topa. No nikt tutaj nic nie zrobi. Dziwi mnie, że chcą zabić Utera, który ma dodatkowy pancerz i healki. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Ta rotacja była bez sensu. Mogli już zostać na bocie i dawać Hasłopsowi staki. A tak dwa obozowiska z falownikami tracą i przeciwnik wysunie się na prowadzenie w punktach doświadczenia 270 za każde. Max Passion też powinien iść na to obozowisko, to by parę autosów dołożył. Tego questa wykonujemy niezależnie w co te autoataki Uther wykonuje. Ładna drzemka, ładne combo, Gia martwy. Już oj, może jeszcze nie, ale daj kłaza. Spirala śmierci. Swoją drogą ten talent, Spirala Śmierci, to jest ten sam talent, który ma Arthas w Warcrafcie 3.
Strzeżcie się. Wkrótce dosięgnie was wieczny konflikt.
Tam jest nazwany Wstęga Śmierci. Death Coil. Z angielskiego, ale w polskiej wersji językowej nie została ta nomenklatura utrzymana. Jest Spirala Śmierci. A ten exp, proszę państwa? No właśnie. Hardcampy wypuszczone. Będzie presja po jednej i po drugiej stronie mapy.
Oczyszczę tę krainę z twojej niegodziwości.
Wydaje mi się, że więcej obrażeń ma drużyna. Drużyna niebieska. O, Max Passion, jak tutaj wszedł pod Anę. Prosto w ręce Arthasa, w lodową nawałnicę. Zyskał czas. Na pewno zyskał czas.
Muszę znaleźć inny sposób.
I teraz to czerwona drużyna Wikingowie wygrywa wyścig nieśmiertelnego, ale zginął. Oddał punkty doświadczenia. No i czy było warto? Jimmy Raynor nie ma talentu pod wyścig nieśmiertelnego. Wala klika. Kolejna nienasycona strzała od Nika. Tutaj mają solidny front. Arthas plus Mal'Ganis to jest naprawdę dobry duet do tego, żeby zatrzymywać przeciwnika. Świetna drzemka na 4 cele. <clears throat> Jeszcze wyłączenie pułapką. Ekipa Washed Up pracuje perfekcyjnie, żeby tego nieśmiertelnego numer 1 zgarnąć na swoje konto. Oj, pięknie. Makę wyłapany przez Nika. Nick nawali, to też jest bestia. On się nie boi, on po prostu wchodzi, klika raz za razem. Gia martwy już za moment. No i to się kończy tragicznie. To się kończy tragicznie.
Do mnie, śmiertelnicy. Maszeruję na bramy piekieł. Będę maszerować na bramy piekieł.
Siódmy poziom. O, kłopoty, kłopoty. Tego fortu prawdopodobnie nie ma. Masquerade bardzo głęboko wchodzi tylko po to, żeby zatrzymać Raynora i zatrzymać Hanzo od zadawania obrażeń nieśmiertelnemu. No tego fortu nie ma. Ogromny sukces dla drużyny Washed Up. Teraz wypadałoby nie stracić żadnego zawodnika. 10. poziom dopiero tej kompozycji z Tyraelem i Utherem zagwarantuje więcej możliwości przytrzymania celu i posiadania niezniszczalności na dłuższe walki.
Mój szturm na wrota piekieł Muszę zabrać.
Świetnie, świetna rotacja. Szybki ród, granat biotyczny, Uther się nie podleczył. No jak mówiłem, Max Passion na solo linii, jak nie dostanie Leoryka, to ciężko mu się gra. Gdzieś się nie może odnaleźć innymi postaciami. Trójka wikingów na topie, skok wraca po manę, Masquerade za to już czyści górę. 10. poziom bardzo blisko. Brama, wieżyczki na bocie. Tego nie ma. Bergult się teleportował. Raynor jest na górnej alejce po to, żeby trzymać punkty doświadczenia. A tu rotacja Masquerade'a i Nika. No, Makę popchnął raz, ale to, że popycha pan Makę,
Zabity.
nie zmienia niczego. Masquerade jeszcze Bistepa o, to było mocne. To było mocne.
Bohaterowie, już wkrótce my, nieśmiertelni, powrócimy.
No i drugi nieśmiertelny. Jedną nogą przejęty dla drużyny niebieskiej. Pętla czasu na Max Passion. Cyk, uśpienie, granat biotyczny, znowu nie może się leczyć. Nie wiem, nie rozumiem jakby dlaczego chcieli tego Uthera, gdy widzieli Chromi Ana plus... <laughs> Chromi Ana plus Mal'Ganis.
Wzbudź w sobie skruchę i oczekuj sądu ode mnie.
Wzięli Tyraela Malfa. No ale tak naprawdę
Pora na zmianę taktyki.
tragedia. Chciałby Masquerade tam wejść. Pytanie, czy się opłaca. Najważniejsze pytanie, czy się opłaca, bo nikt na pozycji prawdopodobnie deski, chociaż obozowisko zabrane. Znowu Max Passion <clears throat> wyłapany. Arthas zatrzymany. Ród nietrafiony. Gonią jednak za wszelką cenę Dayquazę, ten ma dodatkowy pancerz. Nick rozkręca ostrzał, Nick zabity przez Uthera.
No i nie opłacało się wchodzić po to obozowisko. Nie opłacało się wchodzić po to obozowisko. Zbyt dużo punktów doświadczenia dostali za ten jeden kill. Mają teraz sporo czasu, żeby zadawać obrażenia nieśmiertelnemu. Maka ogłuszony przez nieśmiertelnego. Poprawi to zaraz Masquerade? Nie, nie trafił. Nie chciał wchodzić głębiej. Skok rzuca kolejny bardzo fajny root, z tym, że nie ma już many. Nano wzmocnienie poleciało na Chromie. Hasłops ma sypać piachem, pętla czasu dostępna. Nano wzmocnienie, nie zapominajmy o tym, że przywraca też manę. Ale to wejście na obozowisko nie było potrzebne w żaden sposób. Mam wrażenie, że nie było potrzebne.
Zwycięstwo dzięki prawości naszych serc.
Dali tylko poziom 10 przeciwnikowi. Armia umarłych Arthas, nano wzmocnienie Any, ostrzał Wali, rój ścierwojadów Mal'Ganis, pętla czasu Chromie, kontra ukojenie Malfuriona, Smocza Furia Hanzo, boska nawałnica Autera, uświęcenie Tyraela i czeka Jimmy Raynor.
Piekło padnie na kolana przed potęgą królestwa.
Jaką umiejętność heroiczną, czy rekieter, czy może coś innego.
Bramy piekła.
Bergult szybko wyłapywany. Makę ładnie odepchnął tylko jednego zawodnika. Dajkwaza nie szuka walki. Mal'Ganis jeszcze bez erki. Na plecach tymczasem Max Passion, ale ogłuszenie i zgon. Bergult wyłapany, uśpiony. Bergult ucieka mieczem Tyraela na bezpieczną odległość. Dajkwaza cały czas żyje, pożera armię umarłych. Nick rozkręca ogromną ilość obrażeń ostrzałem. Wreszcie Jimmy Raynor dobrał talent heroiczny. Z tym, że mamy tutaj pojedynek mocno jednostronny na polu bitewnym wieczności. Mam wrażenie, że brakuje tej wali. Smocza Furia nietrafiona, Max Passion wystakował co prawda questa z pierwszego talentu. Goni Hasłopsa, Hasłops broniony przez Arthasa. Dobre spowolnienie. No blisko skok z tymi unieruchomieniami, ale nadal bardzo daleko, żeby to dosięgnęło celu. 13 poziom Arthas. Zmniejsza teraz pancerz na zamrażającym podmuchu. Uther 4 deski. Uwaga, bo może być piąta. No tragiczny, tragiczny występ na Utherze. Wręcz
Bohater.
masakra. O. Laga mamy. Mamy laga.
Ale raczej nikt nie przetrwa tego gniewu Archanioła. Poziom 13, odsysająca strzała. Chyba że skoczy. Nie, stanął w miejscu podleczony przez Bananacha, okej, to wystarczyło. I ta różnica poziomów też daje się we znaki. Na tę chwilę Washed Up robi, co chce. Na polu bitewnym wieczności 11 do 1. 5 zgonów Utera.
Wyruszam, śmiertelnicy. Bądźcie gotowi.
Po 2 Tyrael, Hanzo i Raynor. Mistrz ucieczek, skok, deski nie ma. Pchanie się dwoma supportami pod Anę wydaje się bezcelowe. Ale tak jak mówię, Uther ma dołożyć stuna. Tego lockdownu jest dużo, tylko trzeba złapać backline, a na razie nie mogą się przebić przez front.
Wyswobodzę tę krainę ze szponów twego plugastwa, piekielny pomiocie.
Śpienie Uthera, ładne odepchnięcie, zmniejszony pancerz od Arthasa na Hanzo, Masquerade na bezpieczną odległość. Smocza furia, boska nawałnica, no to są może wreszcie kile. Nie. Jak się okazuje, nie. Nie trafił tym razem Dajkłaza. Po drugiej stronie Max Passion ucieka od Bananacha i Masquerade'a. A Dajkłaza pędzi do przodu. Rój ścierwojadów odpalony.
Bohater zabity.
Nie wiem, co chcą zrobić czerwoni. No na razie nie mają żadnego podjazdu, po prostu.
Dość tego. Zmierzam na dogodniejszą pozycję.
Nie znegowali Masquerade'owi w żaden sposób Malganisa. Chłop tam wchodzi, usypia, stunuje. Jak mu się podoba. W żaden sposób nie mogą go złapać. Może teraz Gia się dostrzeli. Ale Gia na pierwszym talencie nie ma ulepszonego łuku burzy. On gra rozwidloną strzałkę. A ta rozwidlona strzałka to Malganisa jedynie smyra po plecach. No nie spodziewałem się, że tak będzie wyglądała czwarta mapa. Po tych trzech, które mieliśmy, raczej oczekiwałem, że będzie tutaj wyrównany dosyć pojedynek. Szczególnie, że jest to mapa wybrana przez ekipę.
czerwoną. To Wikingowie wybrali pole bitewne wieczności. Nano wzmocnienie na Chromie, dobre unieruchomienie dwóch celów. Jeszcze raz wejście Masquerade'a, Smocza Furia trafiła Anę, no ale co z tego, nikt tam obrażeń nie dokłada. Gia wyskoczył centralnie pod ostrzał od Nika. Uther dał nieustępliwość, dodał pancerza, no i co? I zgony. O mój Boże, ale Masquerade tam wjeżdża. Bananach wywróci się prawdopodobnie. Ten rekieter Raynora cały czas go atakował.
Zło nie ukryje się przede mną.
Odwraca się Makę na Nika, ale Nick poczeka.
Będę maszerować na bramę piekieł.
I cyk, nienastępna strzałka.
Czerwoni zostali zdominowani.
5 za 0, 5 za 1, 2 kile. 20 kili, z czego 18 na tablicy wyników dla niebieskich. To jest zakończenie rozgrywki prawdopodobnie. Dajkwaza już leci w core.
Niebiescy zdobyli tor.
Bananach mówi GG. Rywal tego obronić nie może. Raynor nie żyje. Zabiją co prawda jeszcze Wale, ale Kora obronić się w tym momencie po prostu nie da.
Bohater zabity.
3 do 1 dla Washed Up. GG well played.